I tutaj, moim skromnym zdaniem, no, interwencjonizm państwa aż prosi się do uregulowania tego rynku, bo uważam, że jest to po prostu skandal. No jest to rzecz niebywała, tak? Jeżeli właśnie cała ta idea recyklingu, cała ta idea wykorzystania ponownego w tej dziedzinie leży kompletnie.
No ale to jest proste, bo nikt nie chce takim szarym papierem wycierać nosa, czy...
Nie, kwestia polega na problemach przemysłu z recyklingiem. To jest raz. Dwa, proszę sobie wyobrazić, że no, gazety, które są jakby podstawą tej makulatury, która służy do produkcji papieru toaletowego czy chusteczek, no to nie jest papier tak naprawdę, prawda? Odpady bardzo no, trudne do zagospodarowania. Często są tworzywa sztuczne zanieczyszczone papierem, wilgotne, już nie chcę tu mówić o technologii później tego przetwarzania, bardzo problematyczne. Do tego mamy problemy również ze zużyciem wody.